Witam serdecznie w kolejnym odcinku serii Outlast. Ostatnio skończyliśmy na zabawie w Prince of Persia, tak, zostaliśmy z Gzymsu. Odcinki są live, tak więc wyszedłem wtedy, bo nie mogłem kontynuować dalej. Zobaczymy, gdzie, gdzie z powrotem zaczniemy. Czy gra, gra zapisuje w momencie wyjścia, czy ma po prostu swoje checkpointy w różnych, w różnych miejscach. No, cofnęło mnie troszeczkę wcześniej. Aha, zaraz jak z windy wyszedłem. Czyli niewiele się tutaj zmieni. Zaraz powinniśmy po prostu wyjść z Gzymsu na, na, przez okno, tak? Spotkamy dwóch kolesi, którzy chcą nas pokroić na kawałki, podzielić się naszymi wnętrznościami, a właśnie tutaj, tutaj ostatnio skończyliśmy, tak?
You're mine.
Hmm. Chciałbym nadmienić, że no, o grze Outlast, no nie, nie, żadnej recenzji, ani żadnej wypowiedzi, no nie słyszałem, aby po prostu były takie sceny w grze, jak w poprzednim odcinku, no, gejonekrofilii, tak, gdzie gościu zaiwaniał trupa. No, w prasie, w prasie o, o takich scenach wzmianki nie ma, mówią, to jest gra brutalna, tak? No, moim zdaniem to jest bardzo kontrowersyjna scena była, tak? Do tego jeszcze chciałbym dołożyć, że na przełomie września, października, jak wychodziło G T A pięć i Battlefield cztery, T V P zamieściło reportaż, tak, na temat brutalności gier i o jak są okrutne i niedobre, tak, i jak, jak źle wpływają na, na naszą psychikę. Natomiast, no, o Outlastie nic nie, nie wspomnieli, tak. To na pewno u co młodszych graczy może taka scena wpłynąć na, na spostrzeganie świata. Nie. W ogóle nie brutalna gra. Jak zawsze wszystko pozamykane i szukamy jakiejś szczeliny, tak? A nie, mamy kartę, tak? Karta do łaźni, magnetyczna. Idziemy się wykąpać. A, coś tu miga. A, aktyw? Nie, nie. A czy ja mogę tu wejść? Nie, mogę. Siema. Coś się dzieje na kamerach? Ktoś łazi? Ktoś nam zagraża? Nikt na monitoringu nam nie zagraża. Bateryjkę jakąś, notateczki. A, bateryjkę.
Szafeczki? Nic, nic, nic. Przecież nie może sobie otworzyć, tak? Zróbmy to powoli. To jest taki fajny system, nigdzie, nigdzie jeszcze go nie było. Powolnego otwierania drzwi. Ale już nie zrobili, żeby powoli ich zamykał. To napieprze jak głupi. No i przecież właśnie. <clears throat> Ogólnie gra wizualnie jest bardzo fajnie wygląda, klimatycznie. Muzyka też jest bardzo klimatyczna. Niewiele mam do, do, do zarzucenia. O! O fuck! O fuck, przez okno, przez okno.
My God, he vanished. Vanished without a trace. I detect sarcasm. It was my intention. He thinks we're assholes. Or stupid. Let's go in and slit his belly open. Wait.
Nie ma tego. To też nie ma. W ogóle na razie co mnie denerwowało w tej grze, to brak interakcji z przeciwnikiem. Ja nie mówię, że ma walczyć, tak, bo można było walczyć. To pewnie gra straciła sens i poczucie strachu. Ale natomiast, no nie wiem, nawet przepchnąć się, nie tak. Jak się przyciskają w tych wąskich korytarzach, to nawet nie mogłem go przepchnąć. Co mi się też podoba, mm, takiej zagrywki z tą ręką, o właśnie, że wychodzi, pochylamy się tak, on się trzyma tak, tak w tych futerze, to jest bardzo, bardzo fajnie zrobione. Kolejne notatki. Mm, notatki czytam sobie w wolnej chwili, w chwili, kiedy wychodzę z, z, z odcinka, no gdyż po prostu nie chcę was zanudzać, zanudzać tekstem, tak, w czasie gry. Czy to jest zbędny zabieg z mojej strony.
Zamknij po cichu, żeby nikt nie słyszał, że tu weszliśmy. Nie! Nie! Z całej siły. O, fuck. Wypadałoby się gdzieś skryć. O, tak, tak, to będzie dobrze. To będzie bezpiecznie. Tu prosiaczek nie wejdzie. Hmm. No, zwykle bohater zabawny wyszedł z przerażenia. O, jeszcze zobaczył gościa. Mm. Mm. O, chyba raczej nie tędy. Droga. Ciekawe właśnie, którędy mam teraz iść. Ele, do, tak. Może tędy? Czy tamtędy? A nie, tędy to ja wszedłem. O, jak się zezłościł. To wypadałoby tędy. O! Shit. O, o, a ja myślałem, że ja tędy mam wyjść. Ej, wyszedłem. O. O, kamera się nie popsuła. Jak dobrze, co ja bym bez niej zrobił? Tak ciemno tu wszędzie. I światło zgasło.
I'm coming.
Ups.
You won't have the keys. I'll make the pain stop.
Poczekamy, aż sobie pójdzie. Pomalutku, po cichutku. Opa.
Którędy? Tędy? Zamknięte. Nie idzie do nas. Zamknięte. Mam się wziąć bateryjkę. Ups, idzie? Idzie? Schowajmy się. Chyba sobie poszedł. Zeskoczył. Słyszałem, że zeskoczył. Zeskoczył. Na pewno zeskoczył. O nie, zeskoczył! O, o to cwaniaczek. O, tu ślepy zaułek. Otwórz drzwi, otwórz drzwi. O nie. O, to tędy. Tędy. O, szybciej. I tędy. Może tu? O, jest szczelina. Uwielbiam szczeliny. Prosiaczek nie przejdzie tędy. Dobra, tu zamknięte. Uff. Co dołem? Dołem? O Jezu. <laughs> Dobre. Twarzyczka była niezła. <clears throat> O, więzienie na dole. Może z kimś pogadamy. Fantomowy.
May third, nineteen forty-five.
O, co chcesz? Koleś ode mnie.
Second, August sixth, August ninth, September, five. What do we bring home? What do we use it for?
No. Właśnie. Dzwoń mi mózgu, prosiacze nie kładzą. Mam świeżb, mam świeżb. Wpadaj, bo się zarazić.
Second, August sixth, August ninth, September fourth, five. What do we bring home? What do we use it for?
You have to let us out of here. Mars won't stop the wall miner. It'll come for us one by one until we're all gone. Please, for the love of God.
June
Aha. Czyli ktoś przychodzi i tor- torturuje. Chcesz coś mi powiedzieć? Przystojniaczku? Nie? Nie wiem. Myślę, że tu raczej chyba... Może ponagrywajmy ich, to pokażę ci jakieś notatki fajne. Świeży, mam świeży. Nie dotykaj mnie. Idziemy dalej. A jednak nie idziemy dalej. A, tu siedzisz. Nie chcesz ze mną pogadać? Coś mnie wystraszył, kolego? Dobra.
Nurse! Nurse! I'm gonna need some help getting clean. <laughs> Nurse!
No. Nie, nie mówiłem. Są, że tak powiem, sceny dosyć, dosyć kontrowersyjne. Faktycznie nie ma lepszego zajęcia tutaj. O nie, następny, następny. Spadaj, puszczaj, puszczaj, odwal się. Ups. Chyba go zabiłem. Przeskoczymy? A nie, pójdziemy po krawędzi, ale zmyła. O! Jednak trzeba przeskoczyć.
You fake it all along, Jim. You didn't destroy me.
Tak prosto by było? Nie, w żadnym wypadku. To jeszcze coś znaleźć. Co zrobiliście? Chciałem cię, kolego, wypuścić, ale nie mogę. Zamknięte.
Żartowałem. Nie chciał. O, fuck! Ej, no spadaj, no przecież ja ci nic nie zrobiłem. O, jeszcze mnie jakiś skurczybyk przytrzymał. O, fuck. Wow. Tamten się skąd wziął? Ej, no to chyba już byłem. Hmm. No, spadłem widocznie tam. Jeszcze raz.
Second, August ninth, September fourth. What do we use it for?
Tak. Czuć inspirację. Normalnie Assassin's Creed. Oj, nie mogę. No. I jeszcze tu. To teraz ostrożniej i szybciej, żeby nas tamten nie, nie, nie bił. O. O. A i do środka. Dołem. Cześć. Sorry, sorry kolego. Nie chcę przeszkadzać. Myk. No i powoli i jesteśmy w stanie. Tu się możemy schować, tak? Sprawdźmy. Można. To może się przydać za chwilę. Pewnie. No nie, bo już tu będziemy wychodzić. Tak? Jak to głosił wcześniej napis? Podążaj za krwią. Nie wiem, czy to na pewno bezpieczne. Przekornie pójdźmy w drugą stronę. Najpierw. Bateryjka się znajdzie. Tak, albo coś. Ukryć się możemy. Drzwi mamy jakieś. Zamknięte. Założę się, że będzie nas ktoś gonił zaraz. Za długo, więc spoko.
Bateryjka? Bateryjka. Ja osobiście bym tędy nie próbował przechodzić. Innej drogi nie mieliśmy. Wow. Kanała. Może wyjdziemy ze szpitala. Nie tędy. To na pewno było wyjście. A myślę, że myślę, że skończymy tutaj. I do zobaczenia w następnym odcinku. Subskrybujcie, mówcie, czy wam się podoba, czy nie. Co zmieniać? Twarzy swojej nie pokażę jeszcze przez dłuższy czas. Informuję. Do zobaczenia. Cześć.